Nie zabierać czasu. E, ulica piękna, mamy już chyba drugi rok e, i jednocześnie stała się pasem startowym dla wszelkiego rodzaju piratów. I no niestety ja tam mieszkam i samochód, córka była akurat na zakupach, tak krótko mówiąc, żeby było obrazowo, o co chodzi. Przyjechała, postawiła samochód i jak to młodzież nieraz lubi w samochodzie posiedzieć parę minut, ale całe szczęście, że wysiadła z tego samochodu, poszła do góry i za niecałą minutę, półtorej pani tam gdzieś nawracała, nieważne jaka to była kolizja drogowa, w każdym razie bardzo szybko młodzież jechała od strony Piotrowic. Tej pani nic nie zrobiła, swój samochód ten chłopak i mój skasowany przy ulicy, nie? Przesunięty o parę metrów, że to poleciało wszystko w drobiazgi. Oni tam do góry i do dzisiaj córka, wiecie państwo, no, no nie jest to jakiś może stres bezpośredni, bo nie była w tym samochodzie, dzięka Bogu, ale cały czas jest takie wrażenie, że teraz nie wiemy, czy te samochody mamy tam stawiać na tej ulicy, czy mamy na podwórko bezpośrednio za każdym razem wjeżdżać. Te podwórka tam są malutkie i te wjazdy wszyscy mają ograniczoną jakąś tam możliwość wjazdu tymi samochodami, więc e, generalny problem, o którym chciałbym powiedzieć, to znaczy o tej szybkości na tej ulicy, nie? I teraz tak, no nie wiem, czy trzeba by było wnioskować tutaj do Państwa o zabranie głosu i, i przemyślenie tematu, bo myślę, że reorganizacja na, ruchu na tej ulicy, to znaczy z dwukierunkowej na jednokierunkową, raczej nie wchodzi w grę, bo sobie zdaję z tego sprawę, że to są duże koszty, ale myślałem tak osobiście y, o jakichś, powiedzmy, zwalniaczach na, na, na ulicy.
Jestem na komisji, oddzwonię, dobrze?
Dotyczy to garbów takich tak zwa-, y, popularnie zwanych, prawda? Można by było ich założyć, nie wiem, żeby nie było tak co kawałek, bo ja też jestem kierowcą i jeżdżę w różnych miejscach Polski, więc czasami jest tak, że jest ich naprawdę za dużo, ale jakby i na tym odcinku od tego ronda Piotrowickiego, powiedzmy, że tak powiem, co na Piotrowice się jedzie, a w tą stronę do Słupcy tutaj w kierunku, w kierunku pana radnego, gdzie mieszka, i dalej do szpitala, no można by było powiedzmy co jakieś sto metrów chociaż z jednego założyć, żeby ci wariaci drogowi, że tak powiem, no, nie rozwijali tam nadmiernych prędkości, a co za tym idzie, no niestety zagrożenie olbrzymie. Musimy się z tym liczyć, że na razie jeszcze nikt nie zginął na tej naszej ulicy, nowo zrobionej, wspaniałej. Powtarzam to jeszcze raz, aczkolwiek jak się zacznie zbliżać sezon a, letni, gdzie wyskoczą na ulicę motocykliści, ci wszyscy na tych rowerkach różnego rodzaju, większych czy mniejszych, większość jeździ po chodniku, dość dużo ludzi po ulicy i teraz jak będziemy mieli tych piratów drogowych jeszcze do tego, to nie chciałbym wróżyć, ale żeby tylko nie było ofiar śmiertelnych, nie? Także naprawdę muszę powiedzieć, że no tu na tym spotkaniu w straży, co byłem i, i, i tam państwo z policji deklarowali, że będą stawiali tam Kontrole drogowe, których dawno, dawno tam naprawdę nie widziałem. Muszę powiedzieć, że teraz w ostatnich dniach chyba z raz widziałem kontrolę policyjną, która tam się ustawiła gdzieś kawałek dalej, no i, i zaczęli trochę kontrolować tą ulicę. Aczkolwiek ja muszę Państwu powiedzieć, no teraz już trochę później się robi ciemno, ale jak już piąta, szósta na wieczór, to tak od, od szpitala słychać już głośną muzykę i to rozwijanie prędkości u mnie, w związku z tym, że jestem na środku, więc z jednej strony jak jedzie wariat i z drugiej, to u mnie już ma sto dwadzieścia albo i więcej, nie? Bo ja jestem kierowcą, wiem jak to szybko jedzie, więc to jest, to jest normalnie karygodne, żeby tak po tej ulicy jeździła przede wszystkim młodzież, nie? Bo ten, który spowodował wypadek i skasował mi samochód, to proszę Państwa, to bardzo młody człowiek, nie? I, i samochody dzisiaj, większość zwłaszcza nowszych, mają pojemności olbrzymie, moc straszna i nie trudno po prostu o, o, o wypadek. W międzyczasie rozmawiałem z sąsiadami, którzy uczestniczyli potem w tym wypadku, ja przyjechałem później, nie byłem bezpośrednio przy tym, ale żeśmy rozmawiali, gdzie mieszkają i starsi, i młodsi ludzie, gdzie dziadkowie albo mamy z dziećmi będą na spacery wychodzić, obok mnie sąsiad z małym dzieciakiem kawałek dalej też i mówi, całe szczęście, że przy tym wypadku nie byliśmy akurat, bo to koło nich, jak sąsiad y, z, idzie z, z wnuczką i powiedzmy z córką albo z kimś jeszcze i, i, i że nikt nie, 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 nie został zabity, nie? No bo to naprawdę jest y, odcinek prosty drogi, wspaniały i jest po prostu pole do, do popisu dla tych wariatów.
Proponuję, spotkałem się w kilku y, innych miastach i ono działa mniej więcej w ten sposób, jak tutaj pan powiedział. Ulica, która jest obwodnicą, jest ulicą w pełni przelotową, natomiast ja konkretnie takie miasto mogę podać. Są Oborniki, gdzie mieszka mój syn. Jeżeli ja się decyduję na wjazd do miasta starą trasą, to mam dwa porządne garby po drodze.
Tak.
Po drodze mamy Wrześnię.
trzydzieści
Tak samo jest.
One naprawdę zwalniają, nie?
kilometrów, jeżeli przekroczę, to już, to już yy, mam problem z, z uderzeniem, z zawieszeniem.
Problem z samochodem. Dokładnie.
Także
Były takie, że
nie potrzeba policjanta, nie potrzeba, tak, wymusza to.
Tak, tak, ja muszę Państwu powiedzieć, dlatego ja wiem, bo te...
Policją siadać i właśnie rozpatrywać ten wniosek, ale trochę szerzej, nie tylko w odniesieniu do ulicy, do ulicy Traugutta, ale również w, w odniesieniu do ulicy Powstańców Wielkopolskich, wspomnianej Kopernika, Berlinga, gdzie ten wzmożony ruch samochodowy istnieje, no i następują przypadki właśnie niedostosowania kierowców do, do istniejących przepisów ruchu drogowego, a skądinąd wiemy, że są one od pewnego czasu bardziej restrykcyjne i nawet przekroczenie o pięćdziesiąt, o pięćdziesiąt kilometrów w terenie zabudowanym skutkuje odebraniem uprawnień do prowadzenia pojazdów na, na, na czas określony i będziemy starać się najpierw jak gdyby z policją załatwić ten temat w sposób prewencyjny, tak?
No tak, tak, ja rozumiem, bo to ja wcale nie wymagam, żeby to... Mhm. Tak, tak, bo tam też jest nowa ulica, no. Mhm, mhm.
Jeżeli to nie pomoże, no to wtedy zastanowimy się nad, nad jakimiś e, Jakimiś, jakimiś rozwiązaniami, które spowodowałyby, spowodowałyby spowolnienie tego ruchu i, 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 i brak takich zacho-
Mhm. Ja rozumiem, ja, ja nie chciałbym...
Wystarczyłoby radar postawić.
brak takich zachowań a la pirat drogowy. Ja powiem tak, do, w mieście Słupcy nie ma, nie ma na razie żadnego tego leżącego policjanta, czy tego garbu, jakbyśmy, jakbyśmy to nazwali.
Teraz już nie ma.
No potrafiliśmy sobie do tej pory radzić z tymi przypadkami w inny sposób. No zobaczymy, zobaczymy jak teraz będzie, ale to, to dopiero po spotkaniu z naczelnikiem ruchu drogowego tutejszej komendy i, i, i zdiagnozowaniem tych wszystkich, tych wszystkich zagrożeń, o których, o których była mowa na tych spotkaniach.